Witam serdecznie, Konrad Błaszak, a dzisiaj będzie troszkę o tym, czyli o tym, ale to nie będzie recenzja, bo recenzja już była. I od razu powiem dwie rzeczy. Po pierwsze, to jest materiał powstały we współpracy z Motorolą, ale nikt nie miał wpływu na to, co ja gadam, jakie głupoty gadam, czy co ja powiedziałem. I teraz mówię randomowe słowo ziutek. Widzicie? Mogę powiedzieć, co chcę. I tego nikt nie wyciął. Znaczy to ja montuję, więc w sumie kto ma to wycinać. Dobrze. Druga sprawa. Ja, jak wiecie, nagrałem już recenzję tego, więc jeżeli chcecie pełną recenzję, zobaczcie na kanał. Ona powstała jeszcze wcześniej, więc tam to zobaczycie, co powiedziałem o tym i czy to, co teraz gadam, się z tym pokrywa. Jakby ktoś nie wierzył w moją uczciwość, idźcie tam. To jest istotne dla mnie, żebyście wierzyli i wiedzieli, że to, co mówię, to, co myślę. Czy gadam głupoty? Mogę, ale to są moje głupoty, w które sam wierzę. To nie brzmi dobrze, ale tak jest. A dzisiaj materiał będzie o tym, czy to jest najbardziej sensowny, cienki smartfon. I tutaj muszę dać pewien wgląd. Zacznijmy od tego, że pierwszy cienki smartfon z tej, kurczę, nie chcę nazywać tej topowej trójki, do czego sobie jeszcze przejdziemy, czyli Samsung S25 Edge. Miałem go. Miałem go na testach i powiem uczciwie, robił świetne wrażenie. I tu teraz wizualnie, jeśli chodzi o wykonanie, robił świetne wrażenie. To był smartfon, który był, niby on nie wyglądał inaczej, ale był designerski trochę, prezentował się fajnie. No kurczę, naprawdę fajnie mi się z niego korzystało, chociażbym go nigdy nie kupił, bo startował z półki ponad 3, 5 tysięcy. Ma 3900 baterię. No, coś tam brakuje. Coś tam brakuje, mimo że wizualnie świetny, coś tam brakuje. To była odpowiedź Samsunga na iPhone'a, który jeszcze wtedy nie wyszedł. Odpowiedzią iPhone'a na tego Samsunga, który był odpowiedzią na iPhone'a, był iPhone Air, który ma baterię 3149 chyba, jak dobrze pamiętam. I którego nie miałem jeszcze, to jest ważne. Będę miał go prawdopodobnie w styczniu dopiero, więc wtedy też się do tego bardziej chętnie się odniosę. Ale który, i to też mówiłem nieraz, możecie mnie zweryfikować, może być pięknym telefonem. I nawet są chyba całkiem fajne opinie o nim w internecie po czasie, ale jest drogim telefonem. I wygląda jakby Apple miało bardzo dużo tytanu zamówionego, kupionego na magazynach. Nie na tyle, żeby dać do wszystkich S20, do wszystkich 17 czy 17 Pro, no bo to za drogo jest. I trzeba było ciąć koszty, więc dali amelinium, ale zostało im na tyle, że dajmy designerski telefon, który będzie cieniutki, który ma jeden aparat, słabą baterię, ale designerski I dajmy go tytanowego, żeby to był wyróżnik. Czy poprzednia seria miała Tytan Pro? Może. Nieważne. Nieważne, nieistotne, kurczę, to za blisko siedział. Ale zróbmy tak i ludzie będą. I nie wiem, jakie są wyniki sprzedaży, ale sądzę, że część ludzi kupiła. I Motorola. Motorola od jakiegoś czasu, takie jest moje zdanie, ona tworzy swoje urządzenia, którymi chce wyznaczać trochę trendy. Ale Motorola też bardzo lubi, moim zdaniem, dopasować się do trendów, czyli Motorola łapie te trendy. Motorola widzi, że słuchajcie, to może być rok na telefony cienkie. Samsung pokazał, albo Samsung chce pokazać, Apple pokaże, co z nami. I nie wiem, czy tak było. Nie dostałem tych informacji, powiem uczciwie. Dzwoniłem do pana Motoroli. Panie Motorola, czy tak było? Nie odebrał. To musiałbym do pana Lenovo dzwonić, a ja po chińsku. Ni hao, Lenovo, ni hao. Też nie odebrał. Ale Motorola stworzyła telefon, który moim zdaniem ma więcej sensu niż obydwa poprzednie. I to nie dlatego, że mam współpracę, ja teraz ten. Ja to mówiłem wcześniej, zanim miałem z nimi współpracę. A dlaczego? Po pierwsze, 4800. Duży ekran, 6,7 cala, 4800 bateria, czyli to jest taki standardzik na rynku. 5 to jest standardzik, więc to jest prawie standardzik. Super. Szybkie ładowanie, więc nawet jak tych 200 machów Wam by zabrakło, to macie 68 watów, więc jest super. Poza tym jest spoko wydajnościowo. To nie jest flagowiec, to nie miał być nigdy flagowiec, ale tutaj mamy nadal Snapdragona 7 generacji czwartej, który daje nam, jak możecie już zobaczyć, 1,4 miliona. 1,4 miliona, przypomnę, to mają nowe piksele. Top of the top. Oczywiście są droższe flagowce, które mają więcej, ale 1,4 miliona przy dobrym systemie daje cholernie radę. I to daje bardzo cholernie radę, bo ja z tego telefonu korzystam dość mocno w ostatnim czasie i na razie się przyczepić do działania nie mogę. Może jeszcze będę mógł, będę to testował, ale nie mogę, po prostu działa dobrze. I tak, 3,5 tysiąca. Wiele osób mówi, że to dużo, ale mówiłem Wam kilka dni temu, że była promocja w showroomie Lenovo o 500 zł. Plus cały czas jest promocja, że dostajecie pakiet gadżetów. Pakiet gadżetów, który jest ładowarką, spoko, przyda się. Jest tagiem, motorolowym tagiem, spoko, fajny gadżecik. Tam mamy jeszcze zegarek. Też go testowałem, możecie zobaczyć test na kanale, którym jest takim podstawowym zegarkiem i dla wielu osób będzie wystarczający. I słuchawki. I słuchawki to już jest Słuchawki testowałem i słuchawki to już jest moim zdaniem coś, w czym Motorola jest, i to mówię zupełnie poważnie, naprawdę mocnym graczem. Na tym rynku jest kilku graczy takich, chodzi mi o takich smartfonowych graczy, którzy dają radę i Motorola, nie wiem, czy to we współpracy z Bose dzięki temu, czy jeszcze dzięki innym rzeczom, ale mają całkiem fajne ceny i bardzo fajne granie. Więc moim zdaniem Motorola wchodzi, pewnie minie zanim tam, wiecie, zostanie uznana za jednego, wiesz, z fajniejszych producentów słuchawek, jeśli chodzi o rynek mobilny. Ale Motorola ma wszystko, żeby zagrozić trochę Huawei'owi, Samsungowi, Apple'owi to nie wiem, ale tylko dlatego, że jak ktoś ma iPhone'a, to po prostu bierze to ślepo i tyle. Chociaż ja na iPhone'ie korzystałem z Motobudsów i tak, 3,5 tysiąca, dużo na początek, ale jak doliczymy sobie te gadżety, doliczymy sobie to, że startujemy z telefonem, który jest kompletny. Spoko. Jeżeli policzymy sobie to, że ta promocja jest do końca roku i jeżeli nam się ta promocja skończy, tego też nie wiem od Motorola, bo nie odebrał, ale zakładam, że ten telefon troszkę stanieje. Ten telefon sądzę, że będzie można dostać za mniejsze pieniądze. I to mówię zupełnie poważnie. Uważam, że to jest najsensowniejszy z cienkich smartfonów. I to nie tylko dlatego, że jest najtańszy, że jest tańszy od Samsunga, jest tańszy od Apple'a. Dlatego, że został przemyślany. Czyli mamy tutaj inaczej. Nie mamy tutaj kompromisów. W takim sensie, że mamy nadal dużą baterię. Mamy tutaj dwa pełnoprawne aparaty 50-megapikselowe, więc nie mamy tam 50 i dwójki, ósemki, czyli niby dwa aparaty, a tak naprawdę jeden. Czyli mamy tutaj dwa aparaty takie, wiecie, real deal. Mamy tutaj wodoszczelność, mamy tutaj wytrzymałość MIL STD, którą też Motorola dodaje do swoich telefonów. Mamy tutaj POLED, nadal mamy tutaj 12 RAMu, więc to jest taki bardzo, bardzo solidny średniak. Też mam 50. Bardzo solidny średniak w cenie, która teraz jest spoko z tymi gadżetami, a jak będzie bez gadżetów i trochę stanieje, to będzie jeszcze bardziej spoko. I od razu mówię, czy to jest jedyny cienki smartfon? Czy to jest jedyny cienki smartfon w ostatnich latach? Nie. Na rynku oprócz tego i oprócz składanych, bo wyszło sporo składanych, które mają poniżej 6 mm, ale to są składane, czyli tam wiecie, jedna część ma poniżej 6, a jak złożymy, to już ma więcej. Wyszło sporo Infinixów, wyszło sporo, no sporo, kilka Tecno. I to są marki, które są dużo mniej znane, nie tylko u nas, ale po prostu na świecie. I to są telefony, które są, bo też miałem takie cienkie, które mają być takimi budżetowcami, dużo tańszymi. Po prostu mają być cienkie i coś tam jest przy nich przyoszczędzone. Czy to są złe telefony? Ja nie mówię tego, że to są złe. Ja mówię, że tu mamy kompromis, czyli mamy dość sporo mocy, spoko aparaty. Nawet zrobię jedno porównanie, bo sądzę, że te aparaty w wielu kwestiach mogą dawać radę rywalom, z którymi można by było się nie spodziewać, ale to nie będę mówił, bo zaraz powiecie, że wszystko po prostu teraz powiem, pokażę Wam na zdjęciach, sami ocenicie.
Przy okazji cenowo jest sensownie, jeśli podliczymy te gadżety. I kurczę, mnie teraz zastanawia. Zastanawia mnie teraz i teraz już tak pitole dla pitolenia trochę, ale zastanawia mnie to bardzo, czy Motorola naprawdę nie ma takiego dobrego planu, żeby podgryźć Samsunga, podgryźć chińskie marki, żeby być takim mostem. To jest nadal marka teraz kupiona przez Lenovo już od wielu lat, więc to jest chińska marka, nie da się ukryć, z rodowodem amerykańskim, ale ona bierze to, co dobre w chińskich sprzętach, jak na przykład te baterie węglowo-krzemowe. Ona dopasowuje się do rynku, czyli na przykład daje cashbacki jak Samsung, daje pełno gadżetów, jak wielu promocyjnych. Daje fajny system, który jest, to jest moim zdaniem super, że tu mi działa od razu Android Auto i to nie jest standardzik w chińskich telefonach, a tu po prostu podłączam i działa czasem nawet szybciej niż iPhone CarPlay się paruje. Mam po kabelku, nie mam bezprzewodowego, aż taki bogaty to ja nie jestem. I nie wiem, czy to nie jest idealny kompromis między tym, co oferują chińskie marki, a tym, czego ludzie szukają w tych topowych markach, tych najbardziej sprzedających markach jak Samsung czy Apple. Nie chcę mówić, bo zaraz powiecie, o Jezu, ten to wszystko będzie pitolił teraz, ale zastanówcie się, bo dają dużo, spoko, czy to jest telefon idealny? Oczywiście nie, tutaj zachęcam do recenzji, bo on nie jest ideałem. I od razu to mówię, że mógłby mieć i więcej mocy, i wszystko, i aparaty mogły być czy jakieś. No peryskopowego tutaj nie dostaniemy, bo to jest po prostu no, za cienki, ale to nie jest telefon idealny i tu mówię, zachęcam do recenzji, bo tam powiedziałem wszystko, co sądzę na dobre i na złe, i na M jak miłość i też. Jezu, jaki suchar. O Jezu, aż mnie boli. Więc będziecie mogli się zastanowić, co tam naprawdę pogadałem. Wróciłem do Pokémon Go, ale bardzo sporadycznie. To już potrzeba węglowo-krzemowych 50 tysięcy do Pokémon Go. Dobra, kończymy to, bo pitole. Co wy sądzicie? Czy to jest moim zdaniem tak, czy to jest waszym zdaniem najbardziej sensowny, cienki smartfon? I bierzemy teraz te cienkie smartfony pod uwagę, czyli weźmy weźmy Samsunga S25 Edge'a i weźmy iPhone'a Aira. Pogadajmy o tej trójce. Czy tamte są droższe, czy mają więcej mocy, czy mogą się bardziej podobać? Oczywiście. Czy ten jest najbardziej sensownym i czy Motorola nie ma patentu, żeby wprowadzać fajne technologie dla szerszej masy ludzi, jak chociażby we flipach poszli pierwsi w tańsze flipy i potem Samsung zaczął robić tańsze flipy swoje. Czyli te Razery były takie tańsze od Motorolki, a nie tylko Ultry. Dajcie znać. Dajcie znać, bo nie chcę już pitolić. Dajcie znać, co sądzicie. Bo mi się wydaje, że może tak być. Pozdro!